4000 zł w postaci tego pięknego kałacha Fire Serpent. Iście legendarny skin, nieprawdaż? Możesz go mieć za jedyne 30 zł wpłacone na CSGO Skinsa z kodem fijako. Oczywiście im wpłata większa, tym twoje szanse rosną. Powodzenia! Siemano mistrzu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie się działo, oj będzie się działo, więc koniecznie łapkę w górę na samym starcie zostaw. A my znajdujemy się na CSGO Skinsie, gdzie witam mnie no fenomenalny equipment, fenomenalne eku, które na przestrzeni ostatnich filmów udało się zrobić. Oj, było grubo. Sprzedam sobie to, sprzedam sobie to i sprzedam sobie to. W tym momencie mamy budżet 12 koła na samym starcie. Wchodzę pośpiesznie w Case Battle i dzisiaj tworzę. Ja wiem... Ej, na 145, już wiem, że 1400, to bym dołączył. Ale no dobra, w takim razie tworzę. W sensie już zacząłem mówić, że tworzę, ale tutaj się pojawiło coś, co mogło mnie skłonić do zmiany decyzji. Gdyż ponieważ w ostatnim czasie trochę się kradło batelek, być może zauważyłeś, ale dzisiaj postanowiłem, że trochę ambitniej podejdziemy do sprawy i coś stworzymy po prostu. Coś stworzymy fajnego, tak. Jak widzicie, ładuję tutaj praktycznie same jestery, no tak, tak z musu po prostu. Dodamy coś takiego. Royala chcemy? Nie, to będzie drogie. Luxurious na samo zakończenie za 3 koła, 10 tysięcy batla. Na standardzie, na underdogu, na dwie osoby. Mam wrażenie, że ostatnio wygrałem underdoga w ogóle, ale no dobra, no. Trzeba dać szansę swojemu szczęściu i być może a nóż będzie nóż i a nóż teraz się uda. Dodaję bota Alexa i miejmy nadzieję, że na przestrzeni tych 7 skrzynek uda nam się wyjść fajnie na plus. Stój, co jak ci powiem, że możesz w prosty sposób ze stówki mieć 135, z 1000 1350, innymi słowy 35% więcej. Wchodzisz sobie na Pirate Swap, czyli na stronę do wymieniania skinów z gigantycznym bankiem przedmiotów. I jak widzisz, nie kłamałem, 35% bonus do depozytu. A to jeżeli wejdziesz sobie tutaj i wpiszesz kodzik fijako. Co więcej, mogę się tutaj pozbyć wielu śmieciowych przedmiotów z mojego eku na rzecz jednego ładnego. Strona kompletnie nie ogarnia naklejek, w związku z czym crafty nie są wliczane. Zapraszam cię bardzo serdecznie na Pirate Swap z kodem oczywiście fijako. Zaczynamy od tej skrzyni eventowej, której szczerze nie wiem, czemu dodałem dwie sztuki, wybaczcie, chciałem tutaj dodać jedną, ale no dobra, lecimy dalej, no jak wiemy, widzimy, ona tak średnio dała, chyba z tysiaka jedna kosztowała. Dobra, czas na Frostbite'a. Ojejku, ojejku, Frostbite coś ty kuźwa zrobił, to z dwa koła spokojnie ta skrzynia kosztowała. A dała sobie gdzieś Wajsy, to jest underdog, błagam. To jest underdog, to są Wajsy za 4,5 koła. No mogły być dużo, dużo droższe, ale nie psioczmy, spokojnie. Te procentowe nie mam pojęcia, co tu robią. I tak nic nie oddadzą, bo nigdy nie oddają. Ale no to okej, nie wiem, po co tutaj się one znalazły. Wybaczcie, widzowie. Mamy 3000 ponad przewagi, to jest naprawdę dużo. Golden Arabesque, nie wierzę, nie wierzę. 15 koła, ja pierdzielę, no i ostatnia skrzynia. A, no nie wierzę, dlaczego tak się stało? Jeszcze Factory New na dodatek. Z tego Luxuriusa pieprzonego, na samym końcu tego dodałem. No i zaczynamy ten odcinek, no nieciekawie, 10 koła w plerki. Mówi się trudno i żyje się dalej oczywiście, no płakać tu nie będziemy, sprzedam sobie tutaj te przedmioty. A tyle ich było, no nie? Tylko to były, wiecie właśnie, no tutaj są potężne, potężne przedmioty, no nie? Szczerze nie wiem, czy chcę do tej batli wracać. Ty, Sudak!
A nie, on 10 skrzynek. Nie, to całe szczęście, że mnie tu nie dołączyło. Całe szczęście mnie nie dołączyło, bo jak popatrzyłem, to nie chciałbym tu dołączać. Więc okej, w porządku. Niech i tak będzie. Dodaję sobie skrzyneczki. Tylko teraz zrobimy coś tutaj, zaczniemy troszeczkę taniej, no nie? Zaczniemy sobie o takiej za dwie stóweczki. Lovely Case, oczywiście. Steampunk być może Knighta rzuci. Nigdy nie mów nigdy. O, Striking Ninja, bardzo dobra skrzynia, aż dwie dodam. Gigabuła, ona chyba coś czerwonego, może mieć jakiegoś Karambita, Slotera, coś takiego mi się kojarzy. Na pewno mógł w niej być, chyba że coś zmienili. Duck Case, czemu by też nie? Liczę, że tu będzie po prostu się sypało. Taki jest cel. Danger Case, nie mam pojęcia, co nie może być. Water Case, jak ja mogłem cię pominąć? Przyjacielu, kochany. Chodź tutaj do nas. To, o, Cyber Case. Cyber Case, let's fucking go. Elegant, no zdecydowanie w takim miejscu Eleganta, no nie może zabraknąć. Death Case. I kończymy Frostbite'em, który tak mnie zawiódł przy okazji ostatniej batli. Tak mnie zawiódł, że mam nadzieję, że teraz się uda. Na dwóch czy na trzech? Nie no, na dwóch, no nie przesadzajmy, tak? Nie przesadzajmy, na dwóch, na dwóch. I już kusi, żeby kliknąć na trzech, ale ja mówię, dobra, nie przeginajmy, w ostatnim czasie naprawdę mega przegrywaliśmy. Teraz jest dużo, dużo lepiej, ale no nie spierdzielmy tego. I jeszcze przed startem tej batli pozwolę sobie przypomnieć, przyjacielu, że jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to po pierwsze, musisz być osobą pełnoletnią, po drugie, musisz kliknąć tutaj sobie w plusik, wybrać spośród wielu metod płatności i wpisać kodzik fijako, który da ci 10% bonusu do ładowania i darmowe 2 zł i 10 groszy na start. No i jeszcze walutę eventową, jeżeli owy event trwa. Teraz na przykład trwa, więc można się zainteresować. I co należy sobie powiedzieć, to to, że dodajemy bota i samu i walczymy. Musisz być osobą pełnoletnią, to już powiedziałem. No i musisz pamiętać, że nie zawsze trafia się niestety te najlepsze przedmioty. No czasem, a nawet bardzo często jest tak, że się po prostu tutaj przegrywa i musisz sobie oczywiście zdawać z tego sprawę. No innej opcji nie ma. No ale dobra. Jest to underdog, jest tutaj dużo skrzynek, wszystkie na Jesterku, więc liczę na coś ciekawego. No teraz Fuel Injector, jakże mi oddał. No dobra skrzynia poleciała, proszę, o kurde, Striking Ninja jak mi oddaje, to niedobrze, bo taki Case Hardened za 1300. Okej, teraz troszeczkę spokojniej, no chociaż tyle. Ale no umówmy się, tutaj bot ma przewagi z 1200 zł, 1100, 1200, więc oj nie jest ciekawie, oj nie, nie. Zobaczmy, co jeszcze jest tutaj. Ninja Case. Proszę, żeby to było coś spokojnego. Dobra, bazyliszek, okej, spokojnie. O, Neon Rider za 500, bardzo ładnie. I samo ogólnie musisz coś przycisnąć, bo tylko 7 skrzynek nam zostało. Ja wiem, że tutaj cały czas Karambit Tiger, tu jeszcze Minimal Wear za 7 koła, dlaczego? No to to będzie mega ciężko. To będzie mega ciężko z tego wrócić, ale też to nie jest niemożliwe, bo póki co ta battle jeszcze nie jest profitowa, więc liczę, że Isamu być może by wyskoczył. Czekajcie, po kolei. Talon Marble Fade, okej, tutaj. O kuźwa, no tego, żem się akurat nie spodziewał. No to już ta battle jest profitowa bez dwóch zdań. AWP Prince, no błagam. No niestety nie. Owl, Owl i Sport Glovesy, proszę, musi coś z tego polecieć Isamu, musi. Mamy 8 tysięcy różnicy, jeszcze ja trafiam kuźwa Black Tie, no serio. Nie dość gówniane rękawice, to jeszcze nie Isamu. Proszę, traf te superkonduktory, no. Cobalt Skulls, ale to ciula zmienia, ciula zmienia i zgarnia sobie 26 koła. No fajną battle żem skonstruował, ale nie wpada na moje konto. No to jest tutaj problem owej batli. No muszę się czegoś pozbyć. Co, Prince'a muszę się pozbyć?
No niedobrze zacząć ten odcinek, ale mi się ta batla podobała. No mam przegrane dwa pod rząd. No właśnie, tylko dwie pod rząd są przegrane. Ech, kurde, taka byłaby fajna, wiecie na czym? Na szarku, no ale na szarku to ja aż tak dobrze nie wyjdę. Kurczę, no zastanawiam się, czy by tego na trzech nie walnąć. Trzeba chyba na trzech to walnąć, co? No chyba tak trzeba powiedzieć, w końcu teraz trafiłem naprawdę dużo mocarnych przedmiotów. A tutaj na sam koniec mamy Oula, mamy Prince'a. No ten Tiger tu jeszcze gdzieś tam po drodze. No patrz, już to jest Jester, no nie? To mogą naprawdę lecieć mocarne przedmioty. Błagam. Emilio Rosso, żebym ja tego nie żałował. Żebym tego nie żałował. No zaczynamy na spokojnie. Tutaj ta pierwsza skrzynia warta 200 zł, szału nie ma. 300 zł kolejna skrzynia, do wydropienia nawet bajonet za 2700. Leci Good Knife za tysiaka, w porządku. Teraz skrzynia za tysiaka, która może dać aż Knighta. No niestety ten Knight, no strasznie, strasznie ciężko, żeby tutaj trafić tego Knighta. No przysięgam, ile razy na niego polowałem, było ciężko. I Carousel, no niestety nikomu nie wpada. Jestem na prowadzeniu, ale to jest takie śmieszne prowadzenie. Striking Ninja, no mógł lepiej, dałem dwa razy Striking Ninja i zawiodłem się, bo tutaj nic totalnie nie leci, można było lepiej to przeznaczyć. Ja teraz pierwszym jakimś lepszym przedmiotem w tej battle, no oprócz tego Guta. Okej, ale tutaj na szczęście szybko face czwóreczka dorzucona u Rosso i zaczyna się robić bardzo, bardzo ciekawie. Teraz nawet Bayonet Lord mógł polecieć, ale nie tym razem. Skrzynia za 800 zł. Poprzednio z niej zobaczyliśmy Karambita, czy zobaczymy drugiego? No nie zobaczymy drugiego, to już mamy odpowiedź na nurtujące nas pytanie. Jest tutaj 9 stów przewagi u bota Emilii nade mną. No i Rosso w ogóle na chwilę obecnie gra w innej grze. No skrzynia jakaś eventowa za 500. Dobra, jest Prince Team u Emiliego za 1200. Wychodzimy na prowadzenie. Teraz do trafienia Talon. Ktoś z nich musi trafić Talona. Nikt nie trafia Talona, nie ma żadnych tych powalonych przedmiotów w ogóle. Prince, no błagam, tylko nie u mnie, bo się naprawdę wpienię. Dobra, nie u mnie, chociaż tyle, ale Prince dorzucony jeszcze u Emiliego, więc spoko, bo robi nam się większy zapas nad Emilim. Nic nie leci z tej battle, totalnie nic, no. Ej, no come on, teraz muszą chociaż coś sensownego, żeby poleciało, tylko nie mi. No, poleciał mi, ale to chyba i tak nie wierzę. Ja pierdzielę. No nie. No po prostu no nie. 170 zł, nie? 170 zł zadecydowało o tym, co tu się stanęło. Nie wierzę. To jest ten dzień, przyjacielu. To jest ten dzień, w którym po prostu, kurde, nie idzie, no. No i zabiera. No zabiera teraz potężnie. Naprawdę mieliśmy taką passę. Taki profit. Oule, kurde, White Lotusy, Prince'y leciały. A teraz ciula, ale ja wierzę, że w tej batli są skrzynie, w sensie to akurat wiem, że w tej batli są skrzynie, które dają i Oula, i Prince'a, ale wierzę, że coś tego może polecieć. No proszę, już naprawdę, no nie, że all-ina robię, ale sam widziałeś, ile musiałem sprzedać, żeby cokolwiek tutaj wycisnąć. Błagam, błagam, żeby teraz coś poleciało, no. Naprawdę nie błagam aż tak wiele, przynajmniej tak mi się wydaje, no. Dobra, czekajcie, ustawmy sobie tutaj, żebyśmy cały czas widzieli, co tu może polecieć, bo to jest niezły trick. Tak czy siak, Striking Ninja, proszę.
Case Hardened, okej, Case Hardened u Adriana. Po tylu razach przestałem żałować, że ją dodałem. Masterpiece. Ale Icarus Fell u Alexa. No i teraz ta skrzynia oddała. Dobra, coś czuję, że to jest moja batla. Coś czuję, że musiałem tam to przegrać, żeby teraz tu wyjść naprawdę mocno. Gigabuła, no dała gigasyf akurat, zdarza się i tak, dzięki Szymek. Ninja Case, AWP Onitaji dla mnie, no okej, tracę tutaj przewagę. I Adrian przejmuje pałeczkę lidera. No niezbyt ciekawie, tutaj Bayonet Lore był do trafienia, nie poleciał. Karambit Tiger Tooth, proszę, dla Adriana, proszę oddaj. No niezbyt, nie o to chodziło. Wychodzę na prowadzenie, ale bardzo niewiele. No zobaczcie, że tu jest batla dosłownie 80 zł. Trafia bardzo mocno rękawice. Cool Minty za 2300, bot Adrian. Na chwilę obecną mamy stosunkowy spokój z tym zawodnikiem, ale popatrzmy, co tu się jeszcze będzie działo. No brakuje, brakuje dalej. Tysiaka Aleksowi brakuje do mnie, ale no miejmy nadzieję, że w tych ostatnich skrzyniach, że tutaj coś poleci. No musi. No oddaj przynajmniej takiego Oula czy coś takiego. Jest Bayonet Ultraviolet Factory New za 3300. No nie jest to Turbo Diamant, ale spokojnie. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze zobaczymy. Błagam, żeby te Black Tie nie były za drogie. 1100, dobra, przeżyjemy. Ostatnia skrzynia, o różnicy zaledwie 800 zł. Zgarnę to, bo Case Hardened dla Adriana. Wpada to na moje konto. 17 koła. No wiecie, no. No rozumiecie sytuację chyba, no nie? No kurde, rozumiecie sytuację, nie? Trzeba takiego tak zwanego szarka chyba tutaj dupnąć, wiecie? Trzeba dupnąć sobie szarka. Jest bardzo dużo takich przedmiotów, wiecie, trochę mniej wartych, w sensie... Rozumiecie, o co chodzi, rozumiecie, jaka jest situation. Więc zablokuję sobie to. Dobra, sprzedamy. 11 koła i dupnijmy jakiegoś mocnego szarka, bo w sumie nie oddawał jakoś przepotężnie. Potrzebujemy jakiejś naprawdę mocnej skrzyni, z której oj będzie leciało. Czy ametyst tak... Nie, nie. Chyba że Luxurious ty. Bo ja ostatnio wróciłem do tej skrzyni. No, jest to leciuteńki all-in, że się tak wyrażę. I dobijemy czymś takim. Może on jeszcze tutaj dopomoże. 3 na szerku. No proszę, dopomóż. No to będzie mocna batla. Batla za 21 tysięcy złotych, przyjacielu. Mam nadzieję, że do ciebie teraz to dotarło, że klikam w tym momencie bota Michaela i bota... Proszę Microsoft Edge'u doprowadź tego bota tutaj. Czemu Microsoft Edge nie chce dać bota? Dobra, Microsoft Edge zechciał. Bot Emily. Błagam, proszę, widzę, zakończę zostaw łapkę w górę, ja cię błagam, kurde, bo widzisz, że tu jest naprawdę dramat, no. Shadowkey za 1200. Żeby ta batla wyszła na plus, musimy w sumie trafić ponad 63 tysiące złotych, więc czajcie, że jest to przedsięwzięcie trudne, ale do trafienia. Jest Golden Arabeska, tak? Jest tutaj Lore przecież. Jest Gold Arabeska pierwszy, Factory New za 15 koła. O to chodziło. I trafiamy jeszcze mocne rękawice na dodatek, więc kurs jest dosyć pozytywny. Drugi Gold Arabesque, drugi pod rząd, dwa razy Factory New. Tym wychodzimy jeszcze nie na plus, jeszcze jest daleko, jakby na to nie patrzeć. Musimy zgarnąć 60 koła, a w sumie mamy 40, zostały tylko dwie skrzynie. Gdzieś tam Marble Fade po drodze poleciał. Trzeci Golden Arabesque, Factory New za 15 koła. No dobra, okej. Chyba tutaj będzie całkiem quality. Imminent Danger, Bronze Morphy i Shadowki na koniec. O kuźwa, czekaj, 23 koła. Jesteśmy 2000 zarobieni, 3000 prawie że. I 4 miliony punktów zgarnia jeszcze bot Michael. No żeby ci uzmysłowić, przyjacielu, 4 miliony punktów To są 3 karambity Blue Steel. No nie mam pytań. Nie mam pytań, mam nadzieję, że odcinek się podobał, że zostawisz tę łapeczkę w górę. Pamiętaj o kodzie fijako, pamiętaj, że trwają rozdania. No mamy naprawdę wiele rozdań, aktualnie 3, na Fire Serpenta, na Shadowki, na Guta. Także zainteresuj się. Oczywiście do niczego nie namawiam, do niczego nie zachęcam, ale jak coś to mówię. Dzięki za oglądanie, trzymaj się do następnego. Strzała!